Dzień dobry. I tyle. Mogę więcej nie mówić? Okazało się, że <laughs> jestem głupi, oczywiście, co za nowina. Musiałem sprawdzić, w sumie to sprawdziłem dzisiaj rano, potem przestałem grać. Nie dlatego, że akurat zobaczyłem, że jestem w błędzie, ale po prostu i tak przestałem grać, bo już mi... Miałem po prostu... No, dzień się zaczął, powiedzmy, nie? O to chodzi, że nie miałem racji, to <laughs> no, ja zrozumiałem te znaki tak, że te drzwi będą otwarte prawdopodobnie jakieś... Ła, przepraszam, nie wiedziałem, że tak mi wybuchnie. Że te drzwi będą otwarte konkretnego dnia jakiegoś tam. Na koniec jakiejś konkretnej pory roku. A wychodzi na to, że nie. Wychodzi na to, że te drzwi można otworzyć, tylko trzeba je otworzyć w odpowiedniej kolejności. Dobra, wpierw zrobię tak, że odpocznę. Jest 13, więc dobra, nie będę przesadzał. Mogę sobie zrobić kemping prawdopodobnie. Coś chciałem sprawdzić? Nie wiem. Dobra, 8 godzin. Nie wiadomo, z jakiegoś powodu mam melodię Smurfów w głowie. I teraz trzeba to jakoś zrobić tak, żeby nic mi nie eksplodowało w twarz. I ja wiem, że tam pułapka jest potem. Niestety dowiedziałem się tego. Natomiast nie dowiedziałem się o kolejności. Znaczy, <laughs> po prostu jak tylko zobaczyłem w jakimś tam rozwiązaniu, że jest napisane, że trzeba otworzyć w odpowiedniej kolejności i tak właśnie ruszam mikrofonem, żeby było idealnie. To od razu wyszedłem z tamtej strony, nawet nie sprawdziłem w sumie, o jaką odległość chodzi. Odległość? Kolejność. Ale mamy tak, mamy takie podpowiedzi, mamy to rozumieć, że mamy drewniany znak, mamy też znak... I to jest bardzo źle, że komórka się rozładowuje. Będę musiał zmienić na inną komórkę. Mamy znak z lapisu. To był chyba ze srebra. Nie, z miedzi i tam był ze srebra. Dajcie mi 10 sekund. Albo 15. Gdzie to jest? Kuźwde.
Dobra, nie potrzebuję stopera, będę po prostu patrzył na zegarek. Jak... No, nie wiem, jak człowiek. A ty się wypchaj, komórko, i się rozładuje za jakiś czas. Także mamy 17:52, czyli do 18:20. Okej, spróbujmy, mam tak, więc... Pytanie B? Pytanie brzmi, od jakiego zacząć? Od jakich drzwi zacząć? Mamy miedziane. Miedź mi się kojarzy z czerwonym, więc może chodzi o jesień. Nie, to jest moja totalnie dedukcja, taki... Próbuję coś tu wymyślić. Srebro to zima, bo białe. Drewno. Nie mam pojęcia, brązowe, więc w sumie też mi się kojarzy z jesienią. Lapis niebieskie. Jeżeli by zaczęło się od wiosny... Nie, zap. Więc nie od lapisu. Od drewna. Okej. To są drzwi na numer 1, więc mamy tak drewniane. Drewno. Strzelam, że to jest lato, więc polecie jesień, copper. Nie. A, czy ja po prostu... Jak to zap? To ja już nie rozumiem tego. Zap, zap, zap. Aha, no teraz door clicks. Ja już tego nie rozumiem. Spróbuj nacisnąć srebrny. Okej, door clicks. To teraz srebrne, to teraz z lapisu. Nie, źle. I prawdopodobnie znowu tamten mnie zabolą. Nie, Ło! No dobra, trochę tego nie rozumiem. Czyli... O, przeciął. Czyli... Musiałem za każdym razem po tej kombinacji jakby przechodzić. No to byłem w błędzie. I teraz jak się będzie wchodziło do tej świątyni, no to trzeba trochę uważać z oczywistego powodu. Ja pierdzielę, to jest dopiero... Dobra, trzeba odpocząć. Znowu. Albo nie. Nienawidzicie mnie, albo mnie kochajcie, ale ja muszę pójść do świątyni i nie chcę tych 8 godzin tracić teraz na kemping. Hugger Brother jeszcze z nami żyje. Jest wśród nas.
Żeby was pocieszyć, to mogę powiedzieć, że wkrótce, jeżeli Karolina prawdopodobnie jak awansuje na Wizard, czyli no na czarodzieja, z czarodzieja. Pff. Chyba nic, nawet sprawdzałem specjalnie, wiem, że Google Translate to może nie jest jakieś fachowe źródło, ale na Sorcerer, w ogóle nie wiem tego tak fajnie powiedzieć, Sorcerer. I na Wizard jest dokładnie identyczne tłumaczenie, oczywiście czarodziej albo czarownik.
Can I be of service?
No ale bez przesady, czarodziej i czarownik to jest chyba identycznie to samo.
Live long and prosper.
A w języku angielskim wizard, a sorcerer to jest jednak już różnica dużo większa. Już nawet w samym świecie Dungeons and Dragons, przynajmniej w Neverwinter Nights, Wizard, z tego co pamiętam, to było kompletnie inny rodzaj klasy od Sorcerer. Wizard się uczył z książek, a Sorcerer umiał samego siebie czarować, jakby. Coś w tym stylu. Więc nie wiem, jak to będzie na język polski, chyba nikt nie pomyślał tutaj i zostaliśmy z jedynym słowem pod tytułem czarodziej. To jest przykre. Czarnoksiężnik to jest warlock i tak według mnie ma być. Okej. Dobra, jesteśmy pachnący. I szybko na bok trzeba, na wszelki wypadek. Cześć, kulko, bo wiem, że tam jesteś. O, leci. Zobaczmy, co jest w tej wspaniałej skrzyni. W tym wspaniałym pomieszczeniu. A nie, zanim to zrobimy, to rzućmy czary. Błogosławieństwo. I może stone skin z jakiegoś powodu. I co tu jeszcze można rzucić? Ochrona przed elektrycznością. Nie będę na razie rzucał czarów typu speed i tak dalej, ponieważ wydaje mi się, że jeszcze jesteśmy w stanie sobie poradzić. No przecież... Sorry. Jeszcze raz, tylko dlatego, że nie kliknąłem tą postacią, którą miałem kliknąć. To był głupi błąd. No i dobra, i tutaj jest klucz do drugiej łaźni. Mamy dwa topory, które są zbyt mało cenne, to za stówkę ewentualnie. Kolejne napoje, które oczywiście zapominam używać. Medytacja, to mogę jej od razu. I tak jak się spodziewałem, zostałem zaatakowani ze wszystkich stron. Teraz zastanawiam się, czy jeżeli tutaj rzucę czar Firing, to zadziała na też te postacie, które są schowane za ścianami? Liczę, że tak.
Te w ogóle były za daleko, to trochę mnie zmartwiło. Zobaczmy na nowe czary. Heroizm. Okej. Zwiększa obrażenia. O kurczę, heroizm jest strasznie dobry. Teraz sobie zdałem sprawę, bo on zwiększa obrażenia. Ale najważniejsze jest to, że na poziomie eksperckim działa na wszystkich. Ile on ma punktów w sumie? 25, 23 ma w tej chwili. Jeżeli go rzucę, to dobra, zrobimy heroizm. Nice. Teraz będziemy klepać dodatkowe punkty obrażeń. I to dosyć mocno. No to akurat jeszcze przeżył nawet, ale... Nie boję się tych akolitów, bo oni będą tam strzelać tymi swoimi słabymi pociskami. Dobra, rzućmy raz jeszcze w Ring of Fire. I generalnie klepiemy, tak to wygląda, tak wychodzi na to. Daruj sobie kleryczku tam. Mamy jakiegoś czerwonego pana, który... Mamy dwóch, którzy nie wiem, czy przypadkiem... Dobra, zrobię myk. O! Jest ich więcej. Więc zrobię myk taki, że... Żeby gościa odsunąć. Ech, poważnie. Muszę czar użyć. I teraz zrobię myk. Hiu. Zygzakiem. I stop. Zastanawiam się, czy ta kula ognista będzie ich ranić, jak będzie wylatywać ta z pułapki. Boom. To jest jeden gościu. Tam jest jeden, w sensie tam. Przepraszam. Okej, tu zabijemy zaraz. Ewentualnie można by pokusić się o rzucenie... A nie, to nie nim, to nie będzie można. Chciałem rzucić Turn Undead. Wiesz co? Zamordujemy tego gościa. Bo mi irytuje. On zginie. On powinien zginąć. Tak jest. Teraz kolejną kulę ognistą rzucimy tutaj w centrum. Wow. Genialne to było nawet. Tak skromnie powiem. Mordujemy. A ty jesteś jeszcze ok. Kolejną kulę ognistą.
Okej, zostało ich mało. Znaczy aha, i zapomniałem o Wizard's Eye w ogóle, absurdalne, ale tak. Jeszcze żyje. O, dobra. Heh, nie zdążył. Dobra, jeszcze jedna kula. I gościa to już po prostu przyspieszony rozwój wydarzeń. Au! Jeszcze trochę męczą mimo wszystko ci goście. Już? Nie wiem. Jeszcze masa zwłok. I jednak mi jest głupio, że nie wiedziałem, co z tymi drzwiami zrobić, ale trudno się mówi. W zasadzie nie było to takie... Nie no, było, wystarczyło nacisnąć na te drzwi. O! Aha, jeszcze. Zaraz, tu mamy... A ty jesteś śmieszny. Tak, i tylko jeden szkielet. Sayonara. Nie, drugi. Dobrze. I koniec. Nie, jeszcze jeden. I teraz mogę iść do łaźni. No, w sumie przydałaby się to Power Cure. Jednak... Nie pamiętam, w tej byłem... Coś mam problemy z językiem dzisiaj. Czy ja mam w sumie zawsze problemy, ale... Mam wrażenie, że im więcej nagrywam, tym gorzej jest. Dziwne. Tak, od razu mi się pojawili za plecami, na pewno. Nie za plecami dokładnie, ale tam na pewno będą gdzieś. No, co za niespodzianka, bym mógł teraz powiedzieć. Tak, jestem zaskoczony, ponieważ się pojawili przeciwnicy. No, nie mogę trafić. No, tu jestem. Niestety jest czerwony. No, obudź się, kurka. Tylko mi nie przeklinaj. Oż ty, głupku. Tak, a zaraz to jeszcze nie będę odklinał. Odklinał? Nie wiem, czy tak można powiedzieć.
No, zabijcie, znaczy zniszczcie go. Remove curse. Zwłoki. A, jeszcze jedne zwłoki i... Czy zwłoki? Resztki. Cicho bądź. Ponieważ wciskam klawisz A. Dobra, nareszcie czas w spokoju zobaczyć, co jest w skrzynce. I ewentualnie... Nie, nie ma tutaj żadnych leżących rzeczy. Kolejny klucz, cóż za niespodzianka. Do Treasure Room? No to będzie chyba klucz, który musi pasować do jednych z tych takich tam bocznych przejść. Muszę jak najszybciej zapomnieć o tym, o tej swojej niekompetencji, bo mnie boli ona. Hop. Ale by the way, nie ma tu nic? Sama nazwa Treasure Room Key. A. To znaczy, że to będzie już koniec z tym miejscem. Czyli będzie skarbiec i... Aha, miałem i patrzeć na czas. Będzie skarb. Hip, hip. Cisza. Generalnie na pewno tam powinna być to Chime albo Chime of Harmony. Pierw w tą stronę może. A jeżeli nie będzie pasował, no to musi z drugiej strony. Z jakiegoś powodu awatar zawsze nosi klucze. Przynajmniej w tym w Might and Magic 6. Nie, nie pasuje. Piękne są ich buzie naprawdę, jak spadają. Aż mógłbym sobie zrobić takiego awatara u siebie na kanale z którejś z tych twarzy, jak spadają. Albo jak są na przykład upici, albo szaleni. Też są dobre. Ale żal mi bakaty. Bakata musi tam zostać po wieki wieków. Na wieki wieków w sensie.
Okej, tajemne przejście. Czy coś tu jest? W sensie przeciwnicy jacyś? Nie, jest tylko jedna skrzynia. Skrzyniasta skrzynia. Kolejny klucz do drugiej części i jest magiczny. Bardzo śmieszny. Warrior Sword, chyba już taki mamy. To jest, a to jest Chime, albo Chime, Chime raczej, albo Chime. W każdym razie to są dzwonki takie. To może spadać. To można nawet wziąć chyba. Za stówę. I nie ma nowych przeciwników. Stop! Chcę zobaczyć te twarze. Nie, nie zatrzymała się. Pam, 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 pam. Korzystając z tego, że to jest długi korytarz, może znajdę ten stoper jednak. Chyba nie. Czy to możliwe, że... Nie, no musi być na pewno stoper, no bez przesady. Gdzieś... Nie będę sprawdzał, nie będę wam tu zawracał głowy. Druga skarbnica. O ja pierdzielę, to jest wszystko złoto. Złoto, które blokuje mi przejście nawet. Ciekawe, nie wiedziałem. 105. Zaraz, kto ma najwięcej szczęścia? Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale... A dlaczego on kiedyś miał dużo... Aha, bo rzucił na czar na siebie. O, awansowaliśmy, przynajmniej wszyscy oprócz Karmbiego. Zobaczymy, czy to ma znaczenie. 190, 103, 192, 72, 175. A teraz ty. 98, 102, 43, 200, 104, 110, 40. Wygląda to, że to nie ma znaczenia. Nie, to nie może mieć znaczenia. To byłoby dziwne chyba. Wow, jedna była beznadziejna. Hugger Brother. Co ty za te pieniądze kupisz sobie, człowieku, no? Po co ci one, powiedz mi? O, mógłby po prostu występować w cyrku. Miał więcej kasy z tego. Musiałby się szlajać w jakichś dziwnych świątyniach, co gościu.
A on jest ile? A za 1% w sumie. Dobra, leć i idziemy. Koniec z tym miejscem oficjalnie, już tu nie wrócę. I teraz jeszcze nie pójdę do nowego Sorpigal, bo mogę teraz odwiedzić z kolei... Mogę teraz pójść do tego drugiego miejsca. Czyli jaskiń dragonów tych takich jakby. I teraz... Pam, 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 pam. Co chciałem powiedzieć jeszcze? Tak. Byłem właśnie... To miejsce, w którym tak długo strasznie się męczyłem, to właśnie było też ich, jakby, tylko tam, no nie. Tam to się nazywa Dragon chyba Skip, albo Keep, nie jestem pewien, albo Stronghold, a tu mamy Caverns, ale na całe szczęście... Nie, zaraz, sorry. Aha, nieprawda, bo tu będą znowu tamci goście, niech to szlag. Wojownicy. Ale może będzie ich mniej. Na pewno musi być ich mniej, nie wierzę, że było ich tak dużo. O dobra, spróbuję, mówię, jak już tu jestem, to trzeba spróbować. Nie no, generalnie to miejsce jest niższego poziomu, jestem przekonany. Ja wiem, że i tak mi nie wierzycie, ale ja naprawdę, ja w to wierzę, bo nie wierzę. <laughs> Bo nie wierzę.
I got a bad feeling about this place.
O, już cicho bądź. Ty masz złe o każdym. Można sobie tu popatrzeć. Mamy tych Brigand. Tak, ten Brigand był kiedyś dosyć niebezpieczny, ale teraz jest bułka z masłem prawdopodobnie. Tak, coś tam, coś tam, coś tam. Nawet nie będę specjalnie czarował. Myślę, że poradzimy sobie w ogóle bez większych kłopotów tutaj z tymi panami. Natomiast jeżeli chodzi... Jest tutaj przeciwnik, którego strasznie nienawidzę. To jest chyba najbardziej znienawidzony przeciwnik mój. Może jest jeszcze jeden, który mógł ewentualnie bardziej nienawidzić. A to są... Czy on jest za daleko? A zaraz, coś mi tu nie gra. On w ogóle nie jest w zasięgu, on jest za ścianą, tylko był błąd graficzny.
Okej, ci panowie są słabeuszami. Jeden z tych przeciwników tam słychać takie bulgotanie. To jest coś, to jest tak głupie, że głupsze być nie może. Nic tu nie ma, to jest jakieś pomieszczenie bezużyteczne. Okej, a kuku. Wow. No w sumie to nie było akurat mądre, więc może rzucę czar tym razem. Ojej, niedobrze. Okej, odratujemy ciebie. O, nie będziesz już takim twardzielem. Co my tu mamy na dole? Mamy bandę przeciwnika. Nie mam pojęcia, co za przeciwnicy, co za potwory. Czy to nie są przypadkiem właśnie te szlamy głupie. Nie, to są po prostu ci osiłki, czy jak ich tam zwać. Przestańcie. Czy nikt nie ma niczego przypadkiem uszkodzonego, ewentualnie? Nie, chyba nie. Już się skończyło Wizard's Eye. To ci dopiero. Chodź tu. Sam jesteś sobie winien, że przyłączyłeś do bandy matołów. A mogłeś, kurde, mieszkać w zamku Iron Fist. Byś w sumie nie mógłbyś, bo tam same kobiety. Okej, jakieś głupie lochy. Znaczy... Nie lochy, tylko jakieś takie korytarze, nie? Masz z czaru. Ale dobrze im te ciosy wychodzą nawet. No dobrze trafiają i cały czas są te dźwięki ping, brzdęk i tak dalej. Co by oznaczało, że właśnie nie wiem, co to oznacza tak naprawdę. Że zawsze mi się wydaje, że to jest jakiś cios krytyczny albo coś w tym stylu.
No nie, no poważnie, oni są upierdliwi. Mimo wszystko. Jak się zdenerwuję, to będę naprawdę na poważnie z nimi. Okej, tu mamy koniec tego jakiegoś korytarzyka. Czy to prowadzi do jakiejś skrzyni może? A, jak tam czas? Jeszcze chwilę. A, no tak, a czy ja no, nie wiedziałem. I sprawdźmy tą statuę na wszelki wypadek. What the hell? Co to miało być? Jakbym wiedział.
Got it.
Flet? Nie wiem, czy nie jest przedmiot jakiegoś zadania. Duży miecz dwuręki.
Ah.
Dwuręczny. Nie wiem, czemu ja mówię dwuręki nieraz.
Ah.
O kurczę, dobra skórzana zbroja. Nie wiadomo, czy
Aha!
nie lepsza. Bo ty masz tak, ty masz plus 9, a to jest plus 10, jeszcze zwiększę ci co prawda siłę i tamto, a może się przyda, kto wie, niech sobie będzie miała ona. Że jakieś dziwne przedmioty się tu pojawiały.
Aha!
Wszystkie do odsprzedania. Pam, param, pam, pam. Czemu nie ma muzyki? Dobra, zrobię przerwę, więc do usłyszenia w następnym.